Pytanie, po co są osłony w ciągnikach? Ale po to, żeby tu się zbierał syf, jakich mało. Tak samo tu. Zaraz. Może tutaj, nie wiem, tutaj pokazać. Tu już trochę wydrapałem. O. Na czujnikach. Bo tu przychodzi taka mała osłonka. A tu przychodzi ta duża. To jest ta duża osłona, która przychodzi tak. O. Tu osłania. Mówię, podemontuję, bo na pewno coś tu jest. Jak się okazało, ładnie o, zardzewiałe. No coś nie chce mi zoomować. Sama rdza. Wszystko do przeszlifowania. Proszę bardzo. Wszystko zapierdzielone. Kable. O ja pierdziel. Wszystkie czujniki, wtyczki. Wszystko zarąbane. Ogólnie wszystko chodzi ok, ale jakbym tu nie zajrzał, to pewnie za rok by była tragedia, albo w tym roku. I dochodzenie z elektroniką, gdzie co jest. No brzydko. Brzydko. Trzeba czyścić, smarować, ropować, karcherem przemyć. Nic innego nam nie zostało. No i ukazała nam się cała wyspa elektrozaworów. Jak widać, w bardzo kiepskim stanie wizualnym z zewnątrz. Wszystko pognite. No ale cóż. Niemiec tu nie zaglądał, Polak tu nie zaglądał, a użytkownik musiał zajrzeć i dobrze, że wypatrzył takie coś. Pamiętajcie, wszystkie osłony trzeba raz na jakiś czas zdjąć i zobaczyć, czy wszystko jest pod nimi ok. To takie ku przestrodze. Pozdrawiam.